W najbliższy piątek kolejna edycja Kiermaszu Książki Używanej. Na gnieźnieńskim Deptaku oraz ulicy Rzeźnickiej będzie okazja zakupić podręczniki szkolne czy książkowe perełki.
Poprzedni robiliśmy taką późną wiosną i pojawiły się głosy, że może jeszcze raz w tym roku. No to stwierdziliśmy, że spróbujemy i 8 września między 16 a 20 zapraszamy na Deptak i Rzeźnicką na Kiermasz Książki Używanej, drugi w tym roku. Spróbowaliśmy też z nowym dniem, nie niedziela, tylko piątek. Chcemy zobaczyć, jak to będzie Gnieźnianom odpowiadało, czy będzie więcej ludzi, mniej i czy inni ludzie przyjdą, ponieważ nie wszystkim pewnie w niedzielę zawsze pasuje. Co można kupić lub sprzedać na kiermaszu? Przede wszystkim wystawić się może każdy. Każdy, kto jest osobą prywatną, fundacją lub stowarzyszeniem, ze swoimi książkami używanymi z domu czy z jakichś zbiorów i sprzedawać je w dowolnej przez siebie wybranej cenie. Nie przyjmujemy żadnych firm. To ma być sprzedaż detaliczna książek używanych. A co będzie można kupić? No zobaczymy, z czym gnieźnianie się wystawią. Zachęcamy także przede wszystkim tych, którzy mają do sprzedaży podręczniki, no bo to jest jednak początek roku szkolnego. Mam nadzieję, że sporo tych podręczników będzie i będzie je można kupić. No i też będzie można je sprzedać i pozbyć się tego, co w domu niepotrzebne. Ta impreza tak fajnie wpisuje się w taki cykl bardzo ważny teraz dawania drugiego życia różnym przedmiotom. No i przede wszystkim umożliwia gnieźnianom nabycie bardzo fajnych rzeczy. Czasem sam obserwuję, czasem sam kupuję na tym kiermaszu. To są takie perełki, które za 50 zł można kupić, które jak najwyżej nie przeczytamy ich dzisiaj, to poczekają sobie w domu na lepsze czasy i więcej momentów do czytania, więc naprawdę warto przyjść. Pogoda ma być ładna. Jedno, co jest bardzo ważne, takie dwa komunikaty organizacyjne. Po pierwsze, zachęcamy wystawców, aby przychodzili ze swoimi stołami, czy też stanowiskami, czy też ławami, ponieważ mamy ograniczoną ilość stołów dla wystawców. Trochę mamy, ale prosimy, jak macie, to przynieście swoje. Druga sprawa, wystawcy mogą wjeżdżać od strony Mieszka I na deptak między 15 a 16 i wyjeżdżać między 19 a 21. Pozostałe momenty prosimy, aby na deptaku nie było samochodów, no bo to nie jest fajne.
Wystawcy nie muszą wcześniej zgłaszać organizatorom chęci udziału w kiermaszu. Kiermasz Książki Używanej trwać będzie od godziny 16 do 20.